Dialog z przedsiębiorcami jest jedną z najważniejszych zasad dla nas w przygotowaniu i podczas prezydencji. Już dzisiaj działa Rada Przedsiębiorców do spraw prezydencji, gdzie omawiamy konkretne akty prawne, które jako Polska, negocjacje, nad którymi Polska będzie prowadziła jako prezydencja i zdecydowanie wzrost konkurencyjności Unii Europejskiej, a też nie narzucanie za wysokich celów klimatycznych, które mogłyby iść w sprzeczności z naszą konkurencyjnością. Przegląd tego, co już mamy na stole, nie przeregulowanie Unii Europejskiej, tylko najpierw sprawdźmy, jakie regulacje już mamy, czy one dobrze działają, a dopiero potem kolejne decyzje.
Regulacje, niezależnie od tego, gdzie są tworzone, mają bardzo duże znaczenie dla biznesu. Dlatego ważne jest, żeby te regulacje sprzyjały przedsiębiorczości, a nie ograniczały wolność gospodarczą. Ważne jest, żeby podnosiły czy wzmacniały konkurencyjność europejskiego przemysłu, a nie ją osłabiały. Polska może, obejmując prezydencję w Unii Europejskiej, no, wpływać właśnie na taką politykę gospodarczą w całej Europie. Co można byłoby zrobić, żeby wyrównać warunki konkurencyjne? Ano poszukać takich rozwiązań, dzięki którym w całej Europie mielibyśmy jednolity rynek energii.
Pomiędzy pomysłem postawienia na integrację szybką i mocną Unii Europejskiej z, z Ukrainą i Mołdawią, czyli rozszerzenia na te państwa, a hasłem wzmocnienia Unii Europejskiej wewnątrz nie ma szczególnej sprzeczności. Unia Europejska, jak się wzmocni, no to będzie lepiej zdolna i bardziej zdolna do tego, żeby dobrze przyjąć Ukrainę i Mołdawię do siebie. Co nie oznacza oczywiście, że te państwa nie mogą się dobrze, nie, nie muszą się dobrze przygotować i że proces nie będzie skomplikowany.
Najważniejsze zagrożenia geopolityczne, które czekają Unię i Polskę w najbliższym czasie, to jest sytuacja na wschodzie i nie tylko chodzi tutaj o wydarzenia w Ukrainie, ale również w Gruzji, gdzie mogą przyjąć bardzo niedobry obrót i Polska musi być gotowa na przedłużający się konflikt po wyborach. Relacje z Chinami są jednym z takich obszarów, które należy do samej Unii Europejskiej i do instytucji europejskich, przede wszystkim do Komisji, do wysokiego przedstawiciela, ale też bardzo ważna rola będzie tutaj ta dotycząca polityki handlowej, więc możemy oczekiwać raczej zaostrzenia sytuacji.
Myślę, że może być podjęty temat na przykład bezpieczeństwa chemicznego i napływu różnych substancji chemicznych typu fentanylu, które, które mają pochodzenie w Chinach i które zagrażają w tej chwili rynkowi europejskiemu. Więc to będzie temat, który cały czas będzie na agendzie, tym bardziej, że stosunki Stanów Zjednoczonych z Chinami będą się zaostrzały i Unia Europejska też będzie musiała mieć swoją odpowiedź.